Witam Państwa na kolejnym filmie. Dzisiejszy film jest też wywołany jak na zasadzie bumeranga, ponieważ ten temat, który chcę tutaj Państwu przedstawić, on zawsze się wynurza jak okręt podwodny albo wraca jak bumerang. Otóż <clears throat> ja już zrobiłem na ten temat dwa filmy, ale dzisiaj trochę będzie konkretów, no bo muszę jeszcze raz sprawę powtórzyć i muszę po prostu pewne sprawy powiedzieć, co, po co, dlaczego. I dzisiaj zajmiemy się trochę tak, socjotechniką. W sumie wytłumaczymy, jak to wygląda w reakcjach ludzi. No i oczywiście też Państwa, no bo siłą rzeczy po prostu pytacie o różne rzeczy. Druga sprawa, dlaczego akurat ja nie popieram jakichś tam polityków czy innych. Ja już tą kwestię, powiedzmy, jakby wcześniej wyjaśniłem, no ale słuchajcie, zawsze są dyskusje. No i one właśnie zawsze zdradzają pewne mechanizmy, zasady, jak to wszystko funkcjonuje tutaj, to życie dookoła nas i którymi się ludzie bardzo fascynują, wręcz interesują, nie jest to obojętne dla wielu ludzi. No i teraz tak, i co tu chcemy powiedzieć właśnie? To jest też temat tych dezinformatorów i tak dalej, jak traktować wszystkie wypowiedzi w internecie i nawet tych oficjalnych polityków. Jakie jest głębsze dno tego wszystkiego? O co to tak dokładnie chodzi? Dlaczego się sprzedaje takie, a nie inne informacje, czy to w internecie, czy też oficjalnie? Dlaczego one właśnie są takie, a nie inne? No i pytanie, jakie jest rozwiązanie? No bo słuchajcie, ileż można mówić, powiedzmy, że coś jest tak, siak, owak, ale trzeba jakoś podać rozwiązanie i dlatego to rozwiązanie, czy też ta sytuacja, którą będę opowiadał, to właśnie świadczy o tym, jakie to jest rozwiązanie, jakie jest jedyne rozwiązanie, bo na to jakby nie ma siły. Ale na co nie ma siły? Otóż <clears throat> Państwo tutaj pytacie mnie o stanowisko względem jakiegoś nazwiska albo jakiegoś kontrowersyjnego polityka. No i po prostu się wywiązuje dyskusja. Zawsze mam, czy to jest pod filmami, czy też na Facebooku, zawsze ta dyskusja jest. Ja nie popieram ani jednych, ani drugich, ani nawet można powiedzieć, że ja specjalnie się nie wypowiadam na pewne kwestie, takie szczególnie polityczne, albo jakieś wydarzeń, które są, które tutaj specjalnie się nie wypowiadam. Powiem wam, dlaczego się nie wypowiadam. <laughs> Ponieważ niektórych może bym obdarł ze skóry jakiejś nadziei związane z danymi osobami. Niektórzy mi też serwują jakichś jasnowidzów. No, stwierdzą, że to jest ciekawe, nie? <laughs> A więc no, musimy powiedzieć sobie na ten temat jedną kwestię bardzo podstawową. Otóż, nieważne kto co mówi, tylko ważne czego nie mówi. To jest tutaj żelazna zasada całej dezinformacji. I czy my jesteśmy akurat w internecie karmieni dezinformacją?
Oczywiście, oczywiście. W internecie są takie informacje, które mają powodować, że my mamy tupać w miejscu, mamy się nawet nie drgnąć, nie ruszyć i tak dalej. Co z tego, że ktoś się... No i teraz tak, no i teraz trzeba przejść do jakichś tam może konkretów, żeby powiedzieć, o co tak chodzi w tych wszystkich mechanizmach. Znamy takie określenie scena polityczna? Znamy, nie? O, wszystko gra. Pięknie, ładnie. Scena polityczna, no czyli na scenie są aktorzy, czyli oni nie są naturalni, oni tylko odgrają swoją rolę. No to chociażby już ten fakt, powiedzmy, no, dyskwalifikuje wszystko. Natomiast jaka jest zasada socjotechniki w tym momencie? Otóż ludzie starają się, słuchając różnych tam, powiedzmy, <clears throat> przemawiających w internecie, poza i tak dalej, oni starają się jakby wyłapać, to jest taka metoda, starają się wyłapać jakieś nieścisłości w tych wypowiedziach i tak dalej, i tak dalej. Ale pamiętajmy, że to są tylko aktorzy. Oni tylko mają odegrać rolę. Oni nawet specjalnie są tak szkoleni, oni mają po prostu, przerabiają te tematy, te wszystkie jakieś tam debaty, nie debaty i tak dalej. To wszystko jest po to, żeby zrobić pozorancję tego, że oni coś mogą. Tak naprawdę nic nie mogą. Ale weźmy to na przykład, jeżeli chodzi o tą całą dezinformację, to niektórzy mogą nawet w tej chwili mnie zarzucić, bo też odpowiem, bo często to właśnie Państwo, jeżeli chodzi o socjotechnikę, co to jest socjotechnika? Socjotechnika to jest sposób walki z nieświadomymi ludźmi w celu sprawowania władzy. Spokojnej władzy, bez żadnej jakiejś tam rewolucji i tak dalej. Temu służy też między innymi grupa Windsor. Windsor. Proszę sobie poszukać w internecie, co to znaczy grupa Windsor. A więc <clears throat> i tam lecą nazwiska. O, proszę bardzo. <clears throat> I tutaj dość poważna sprawa właśnie z tą grupą Windsor. To jest grupa wpływu politycznego po to, żeby zmniejszyć koszty konfliktów zbrojnych. Gdyby taka grupa wpływu politycznego nie istniała. Ale niestety, jak przelecimy przez te nazwiska, no to zobaczymy, ilu mamy dezinformatorów, którzy mówią rzeczy czasami nawet zgodne z prawdą. Ale oni prawdy do końca nie powiedzą. Oni nie powiedzą, po co znajdują się czasami, wędrują do Stanów Zjednoczonych i później zostają na parę miesięcy szkolenia. Po to, żeby wrócić i dalej popychać różne bzdety. Po prostu rzeczy nieistotne. Dam wam taki przykład z czasów II wojny światowej, jeżeli chodzi o tych dezinformatorów. I w ogóle nawet szpiegów. Niemieccy szpiedzy działali w Anglii, ale z czasem zostali wyczajeni i robili nas za podwójnych agentów. I później, i dlatego dzisiaj na przykład jedni udają patriotów i tak dalej, zatroskani są Polską i tak dalej. Tak naprawdę oni sprzedają informacje, które są nieistotne.
I teraz wracając właśnie do tych szpiegów, oni robili za podwójnych agentów i oni na przykład, jeżeli chodzi o tą bazę wielką, która była między, znaczy nadal ona jest, to jest wielki port wojenny Southampton, między wyspą Wight a wyspą Wielką Brytanią. To jest w kanale La Manche. No i oni podawali na przykład tam długość siatki tam, czy powiedzmy kratki siatki, słupki i tak dalej. W tej bazie no, podawali nieistotne informacje po to, żeby które były zgodne z prawdą, ale one były nieistotne. To jest bardzo ważne. I tak samo dzisiaj mamy. Ludzie są przyzwyczajeni do jakiejś tam informacji, że ten powie, że na przykład jest te 40 tysięcy tych agentów Mossadu. No jest informacja. No i to się wszyscy tutaj egzaltują, że 40 tysięcy agentów Mossadu. No i co z tego, że jest ich 40 tysięcy? Co to za w ogóle problem? Co oni wczoraj przyjechali? Oni byli tu od lat. Od początku demokracji. <laughs> A więc mało tego, jeszcze w czasie komuny funkcjonował, też oni tutaj byli. A także tu nikt Ameryki nie odkrył. Tylko powiedzmy, no stwierdził fakt, no ale co z tego faktu? Że jest niemoc. <laughs> Może oni sobie, jest pewna niemoc albo współpraca rządzących i tak dalej. Ale to jest jeszcze płytszy problem. To powiedzmy, o czym ja w tej chwili mówię. <clears throat> Głębszy problem polega, wiecie na czym? On polega na takiej rzeczy, że mamy, już wracając do tych polityków, że czegoś oni nie mówią, nie? A czego oni nie mówią? W sumie oni unikają tego tematu jak ognia i teraz wam powiem, dlaczego tego tematu oni unikają jak ognia. Ponieważ oni nie mogą zmienić, bo oni są tylko aktorami. Oni tego nie mogą zmienić, nie są w stanie zmienić, bo to jest ponadpaństwowe. O co to chodzi? Otóż już pewnie z pewnych filmów się zorientowaliśmy, że istnieje nieformalna władza. Ona się przejawia jako władza wykonawcza, czyli bestia apokaliptyczna i wielka nierządnica bankowa. W sumie to wszystko jest poplecione, ale decydenci iluminatcy, czyli to jest ta nierządnica bankowa, dają rozkaz wykonania pewnych poleceń bestii, tej zakulisowej władzy polityków. Przecież to politycy to jest jakaś tam, powiedzmy, pierwsza linia dezinformatorów, a później jest ta właściwa fala, właśnie ta bestia, ta nieformalna władza. No i oczywiście następnym elementem nieformalnej władzy to są właśnie ci iluminaci, czyli bankowa nierządnica. I teraz tak. I teraz, żeby przejść do konkretów, <clears throat> to co powiem tutaj. Dlaczego ten temat? Na przykład, dlaczego Narodowy Bank Polski nie jest własnością rządu polskiego?
Ale on wpływa na wszystko, co się tutaj w Polsce dzieje. On ma ogromny wpływ. Mennica dlaczego nie należy do rządu polskiego? No jakie on by tam nie był, ale to jest jakiś tam, on się nazywa rząd polski. Dlaczego? Bo to jest władza ponadpaństwowa. I tego nikt nie ruszy. To jest właśnie, to jest ta apokaliptyczna bestia i nierządnica. To jest nieformalna władza. Decyzje się podejmuje, wiecie gdzie? W Londynie, w Waszyngtonie, czy w jakimś banku w środkowych Stanach. Tam się te decyzje podejmuje. Teraz powiedziałem przykład właśnie tej, jak to się nazywa, Wielkiej Nierządnicy, czy tego Narodowego Banku Polskiego w Polsce i Mennica. W Rosji jest to samo. Już to mówiłem na przykład. W Rosji jest to samo. I też jest tam problem i tam były właśnie zakusy, żeby to przejąć, ale one się skończyły tym, że wysadzono 300 osób w mieszkaniach 10 tonami trotylu. A więc widzimy, jak to jest silne, jak to jest mocne, ale to tylko potwierdza ostatnią księgę Apokalipsy, znaczy ostatnią księgę Nowego Testamentu. A więc, <laughs> no i teraz tak, jeżeli mamy właśnie taki temat, no to wszyscy tutaj w internecie, czy poza internetem, oni wszystko mówią, tylko akurat nie to, bo na to nie ma siły. Znaczy, <laughs> na razie nie ma siły żadnej tutaj i cokolwiek by tutaj każdy nie wymyślał, on jest tylko jakby takim aktorem na scenie, a ci z nieformalnej władzy, oni sobie tylko siedzą, patrzą, kto co mówi i a możecie sobie pogadać, a my i tak swoje zrobimy. I dzisiaj na przykład też powstaje taka, no, psychoza, taki strach. To też jest kwestia socjotechniki. Strachem powoduje się, że społeczeństwo jest takie jak plastelina. Ono się tak mia, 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 mia. O, coś takiego. A więc <clears throat> ono jest wtedy jest podatne do różnych rzeczy, które można przepchać. A oczywiście oficjalnie się tam mówi o patriotyzmie i suwerenności i takie tam trelemele i tak dalej. To jest <laughs> Narodowy Bank Polski. To jest dowód czego? Suwerenności? Se chyba wszyscy jaja robią, ale mniejsza o to. <clears throat> I to są właśnie to, ale cała sztuka, żeby ludzie o tym nie wiedzieli. To jest to. Nieważne co mówią, tylko ważne czego oni nie mówią. No właśnie chociażby tego. To jest kwestia <laughs> tego. Ale kto rozwiąże ten problem? No właśnie. I tutaj <laughs> też. Znaczy, jakby problemu nie ma i nie ma rozwiązania. No wszystko ma być tak, jak jest. <clears throat> I teraz no powiem trochę konkretów, no Państwo. Jakby mnie zmuszacie, ale to jest tylko wszystko po to, ja mówię, żeby Państwo zrozumieli, dlaczego ja mam takie, a nie inne stanowisko. <clears throat> Że ja po prostu nie komentuję tych wydarzeń, co się tutaj dzieje, no bo co to jest za... Jak powiedzmy, co to w ogóle, jaki jest sens dyskutować w ogóle na ten temat, na te tematy? Trzeba <laughs> pokazać jakieś rozwiązanie. Weźmy, zwróćmy uwagę, jaki jest wpływ właśnie tego banku centralnego w Polsce, czy też w Rosji, jeżeli chodzi o kwestię Wpływu na społeczeństwo, wpływu na wartość pieniądza. W takich krajach na przykład Irlandia, Norwegia czy też Finlandia, siła nabywcza pieniądza jest większa niż w Polsce, a tam się nic nie produkuje. Praktycznie nic się nie produkuje. A w Polsce produkcja charuwa, siwy dym, białe myszy. W ogóle tu tego mówią wyniki ekonomiczne rewelacyjne, a 3 miliony za granicą. A jeszcze część tych, którzy tutaj mieszkają, to muszą być utrzymywani przez tamtych, którzy są za granicą. A więc widzimy, jak to wygląda. Ale oczywiście tak, no wszystko jest w porządku, wszystko tak ma być, no bo wiadomo, nikt nie na ten temat nie będzie drążył tematu. Ale dlaczego to jest tak ważny temat właśnie tego banku, Narodowego Banku Polskiego, tych banków centralnych? Bo one należą <clears throat> one należą do wielkiej nierządnicy i ona jest ponadpaństwowa. I teraz zwróćmy uwagę, jak to było w okresie międzywojennym. Dlaczego był wprowadzony przewrót majowy? No właśnie o to chodziło, żeby przejąć bank centralny, żeby ten bank centralny był uzależniony od pożyczek, które brano od wielkiej nierządnicy bankowej. To o to chodziło. Dlatego oczywiście szereg patriotów wiedziało o tym, że najlepiej mieć własny bank, czyli ten centralny, i on będzie robił, <clears throat> dawał pożyczki i wszystkie pieniądze będą wracać do tego banku. W ten sposób będzie krwioobieg obiegu pieniądza zamknięty i państwo będzie się rozwijać. Naturalnie bardzo dobrze. Ale po to był przewrót majowy, żeby właśnie to storpedować, to zniszczyć i tak zrobiono, żeby Polska była właśnie słaba. To tak patrząc powiedzmy na to politycznie, z historycznego punktu widzenia. <clears throat> A więc widzimy, jak to jest ważne i to już pilnowano w 1926 roku. A później była taka konsekwencja. No bo przecież możemy dalej jeszcze jechać z tematem. Zwróćmy uwagę, no, jaka jest przyczyna tego, że Narodowy Bank Polski nie jest polski. Co się stało? Albo mennica. Kto to oddał? Mam jakieś informacje. Kto to oddał komuś? No i komu oddał? I tego żaden z tych takich komentatorów nie porusza tych tematów. Dlaczego nie porusza? No bo oni wiedzą, że nic nie mogą. No to opowiadają takie różne bajki i tak dalej, drukują nawet książki, żeby się uwiarygodnić. I cały czas się po prostu muszą uwiarygadniać. Bo zawsze dezinformator musi się czymś uwiarygadniać. A więc no, słuchajcie, a więc mniej więcej tak to działa. Co jeszcze Państwu tutaj chcę powiedzieć na zakończenie? Czyli o tych szpiegach, o tych nieistotnych informacjach, jak Państwu powiedziałem, o wielkiej nierządnicy.
I bestii, tak? Bestia jest siedmiogłowa, bardzo silna. To jest nieformalna władza polityków, czyli politycy są i później tamci następni. No i teraz jakie jest rozwiązanie? No i teraz odpowiemy sobie na to pytanie, dlaczego tak zajadle się walczy z niebocentryzmem? Ponieważ niebocentryzm niesie rozwiązanie. To jest raz. Właśnie rozwiązanie. <clears throat> Mało tego, Nowy Testament, dokładnie Księga Apokalipsy, to właśnie mówi, w jaki sposób to zostanie rozwiązane. I widzimy tutaj, im bardziej będzie czas płynął, to widzimy w ten sposób, że te wszystkie wysiłki ludzkie, które są tutaj, nawet z tymi krzykami w internecie, różnymi tutaj analizami ustaw i tak dalej, to nie ma większego sensu. Owszem, to może być tylko jako informacyjna kwestia, nic więcej, ale to nie zmienia nic. Dlaczego nie zmienia? Ponieważ jest to bestia, czyli coś, co jest bardzo silnego i tylko musi być coś innego, bardzo silnego, żeby to zniszczyć, żeby to zrównać z ziemią. Po pierwsze, muszą być ci, którzy stoją za nieformalną władzą, za tą nierządnicą państwową, czyli diabeł i demony. O, przy okazji już <clears throat> tego, a więc ich trzeba załatwić, a później po prostu załatwić całą resztę. Ale spokojnie, ta cała wojna, która w tej chwili już jest, między właśnie bestią a nierządnicą, doprowadzi do tego, do likwidacji iluminatów. Ale po drodze muszą być jakieś wydarzenia, które by jakby no, które będą sugerować to. Otóż mamy takie wydarzenie w tej chwili, to jest powiedzmy wojna o ten tak zwany trybunał. To jest tylko pic na wodę i fotomontaż, to jest zasłona dymna, bo tak naprawdę chodzi właśnie o tą władzę. To chodzi o władzę, to jest bitwa o władzę i tutaj kasa nie wchodzi w rachubę. Ilość zużytej kasy nie wchodzi w rachubę. To jest walka na noże między dwoma grupami nemrodycznymi i to nie jest nasza wojna. I po prostu mogły się nawet powyżynać. A więc to nie jest działka Polaków, to nie jest wojna Polaków. A więc to tak wygląda i teraz tak, co tutaj nas czeka? To powiedzmy ta wojna, która w tej chwili jest, słuchajcie, tak jeżeli można tutaj analizować tak trochę do tyłu i tak dalej, bo trochę czasu już minęło. A więc <clears throat> możemy to potraktować w ten sposób. Po co była wojna w Syrii? No trzeba było wojnę w Syrii tak rozpętać i tak ją ciągnąć, ten cały ISIS i tak dalej, żeby wygonić tych emigrantów, <clears throat> tych uchodźców i tak dalej. I teraz jest akurat problem z tymi uchodźcami, że tam jedni przyjmują, drudzy nie przyjmują i tak dalej. W sumie doprowadzić do jakiegoś konfliktu w Unii Europejskiej, która spowoduje Która spowoduje jej rozpad. No w sumie, słuchajcie, żeby Unia Europejska do pewnego stopnia była potrzebna, później ona musi się rozpaść, żeby można było zrobić tą słynną Judeopolonię, o której już tutaj marzyli 100 lat. Co niektórzy. No i nawet dzisiaj jest taka propaganda w takich różnych programach, na przykład jak Ziarno. Występuje rabin, który po prostu mówi, że i to wychowuje się małe dzieci, tu o tym, że Bóg tutaj kartkę rzucił, albo legenda jest, że tutaj jest Polin, miejsce odpoczynku dla genotypu diabła. No i w ten sposób. Tak to wygląda, nie? A więc to marzenie trzeba, a więc żeby to marzenie trzeba było to jakoś tam rozsadzić, no bo my jesteśmy w Unii Europejskiej, a więc trzeba Unię Europejską jakby zlikwidować, żeby można było zrobić właśnie to państwo. Przynajmniej takie plany, ruchy się robi i to mniej więcej taki w szerszym zakresie tak to wygląda. I teraz tak, rozwiązanie. Cokolwiek by to nie zrobili, jakie by nie były plany, one mogą się zawsze w ułamku sekundy zmienić. I zmienić, albo sytuacja taka doprowadzi do takiej, że po prostu pewne rzeczy będą niemożliwe. Ale jak już mówiłem, społeczeństwo ma być uplastycznione, a więc coś, co można przepchać, będzie można było, społeczeństwo bardziej przyjmie, bo jest zestraszone. I to jest gwóźdź. Nie? A więc wrzućmy sobie na luz. Druga sprawa, co zrobić z wielką nierządnicą bankową i zrobić z tym, z bestią. Wiecie, co trzeba zrobić? No po prostu sprawę trzeba załatwić. Jedni drugich zlikwidują. To znaczy bestia zlikwiduje wielką nierządnicę, on ją rzuci i zeżre. Od czego jest bestia? Ona ma 7 głów, 10 rogów, nie? Ale ta bestia ma takie kły, nie? Ona się żywi mięsem, a więc ona zje i spali właśnie tą wielką nierządnicę. Czyli nie tylko ludzi zlikwiduje, tych, powiedzmy, decydentów, ale słuchajcie, to powoduje, że tak, jak jedni decydenci zostaną wymienieni na drugich, to dalej w systemie istnieje ten bankowy, ta wielka nierządnica. A więc cała sztuka polega na tym, że żeby zniszczyć mechanizm władzy diabła, czyli właśnie tą bankową nierządnicę, nie tylko zniszczyć ludzi, którzy to realizują, czyli <clears throat> a więc trzeba jeszcze tylko zlikwidować cały system bankowy. A więc słuchajcie, no prędzej czy później ktoś sobie ze 100 eurówki albo 100 zł zrobi jointa. Na przykład tyle to będzie warte, ponieważ system bankowy władzy diabła zostanie zlikwidowany. I teraz, w tym momencie, kiedy to zostanie zlikwidowane, to wtedy właśnie Bóg przystąpi do działania polegającego na tym, żeby zniszczyć bestię. A więc pytanie, czy my tego chcemy wszystkiego? Czy my chcemy zmian? Ale jakie chcemy zmian? My mamy mieć, właśnie, czy my chcemy tych zmian, takich, o których ja tutaj mówię, czy my chcemy takiego rozwiązania? To jest bardzo ważne. No i od tego jest właśnie ta modlitwa o tym, co mówiliśmy, nie? Że tu jest gwóźdź programu. I teraz powiem wam, tutaj trochę taki przeleciałem przez ten cały przegląd polityczny, <clears throat> rozwiązań i tak dalej. To muszę Państwu jeszcze powiedzieć tu na zakończenie, że na czym polegała początkowa więź Polaków z tym, który mieszka w kuli, 3000 kilometrów nad nami, to jest ściana jego kulistego pałacu. Co <clears throat> oni mieli więź. Ale dlaczego mieli tę więź? Bo jest taka techniczna sprawa. Otóż tutaj na głowie, tu w tym momencie, w takim miejscu, u dzieci się nazywa to ciemiączko, nie? To jest taka wiązka energetyczna, która nas właśnie łączy z tym, który jest w tej kuli, nie? Łączy nas z Bogiem, czyli najwyższą technologią. I to było. Natomiast kiedy wprowadzono rodzimowierstwo, czyli Polacy weszli w odstępstwo, to wtedy właśnie ta więź została przerwana. My, każdy z nas indywidualnie teraz, może właśnie tą więź energetyczną właśnie z Bogiem nawiązać. Słuchajcie, spróbujcie. Może zmienicie swoją rzeczywistość dookoła. Ja w sumie to mogę poradzić. Próbujcie, zobaczcie. Na pewno ten, który mieszka w kuli, on was wysteruje na to, żebyście byli spokojni, spokojnie patrzyli w przyszłość i spokojnie obserwowali wydarzenia, bez żadnej egzaltacji tym, kto co powiedział w necie. Także Państwo, chociaż macie mnie za jakiś tam autorytet, dlatego się pytacie o pewne sprawy, to dziękuję bardzo, ale moim celem nie jest być jakimś wyrocznią w tej kwestii. Państwo możecie wszystko sobie to sprawdzić i Państwo możecie to przerobić. Państwo możecie to zrobić. O, w ten sposób. I to jest tak samo jak z niebocentryzmem. Każdy może go sobie sprawdzić. Tylko widzicie, co się tutaj stało z niebocentryzmem? Stała się taka rzecz, że on się pojawił i ktoś może na to zwrócić uwagę. Nawet dzisiaj mi się, znaczy dzisiaj, <laughs> wczoraj zwrócono mi uwagę, takie jedno zdanie mi powiedziano. Teraz na niebo będę inaczej patrzył. To tak samo my patrzmy inaczej na rzeczywistość. To, co jest dookoła nas. Także dziękuję i na razie.